Pierwszy sygnał, coś takiego. Może papierosa pewnie. Oj, co to będzie, co to będzie? Jakaś kuleczka mini. Sygnał na złotówkę. Znaczy na... No proszę, dwa kapselki. Czy w końcu pierwsza krągłość będzie? Bije na złotówkę. Czy będzie pull tabs? Czy złotówka, to się okaże. Hm. Widzicie, realia poszukiwaczy plażowych. Mamy pierwszego maniaka dzisiaj. Plaża oczywiście. Dwa ziko. Wjeżdża Hot Wheels. Bombumek. Siemaneczko, z tej strony Bartek. Dziś polatamy po moich ulubionych żółtańcach, ale jak widzicie, mgła jest bardzo gęsta. Ja już plażę zrobiłem i szykuję się do wody. Nie wiem, czy dam radę, woda trochę zimna, ale co będzie.
Pierwszy sygnał. Mam jakąś okrągłość. Tą okrągłością pięćdziesiąt groszy leżało. Kolejny fancik. Jeden grosz. Na szczęście. Będę pokopał, pokazywał w sicie już, bo widzicie, mam krótki sito plażowe sobie przerobiłem. No dłuższe i małe jest ciężko głębokie sygnały wykopać. Po dłuższej chwili, zobaczcie, jest piątunia. Piątunia zawsze cieszy. pięćset groszy za jednym razem. Kolejny moniaczek, a tym moniaczkiem pięć groszy. Z głębokiego dołu. Mam jakieś biżuterię. Kolczyk. Ale to mieciucha widać. O. Tak się prezentuje ładnie, błyskotki. A co do czego? O. Miedziuszka. Kolejny moniaczek. A nim dwadzieścia groszy. Kolejny moniaczek, dwadzieścia groszy. Powiem wam, woda ciepła jak zupa, ale na dworze to może piętnaście stopni tylko. Jak wychodzi się z głębiny, to tak daje zimnem, ale to nic. Lecimy dalej. Kolejna biżuteria. A, tandeta widać. Pożarek. Kolejna krągłość. A nim tylko dwa grosze. Witam na podsumowaniu skromnym z tej plaży i z wody. Na plaży tylko dwa złote było. To dziabongi z wody. Bum bum z plaży. Tu jakieś śrubka od papierosa, kamyczek, co był w torebce. Z wody pierścionek i kolczyk. Bieda metal, ale i tak cieszy, bo biżuteria. No i nominału skromnie siedem dziewięćdziesiąt osiem. I tyle byłoby na tyle. Zapraszam do kolejnej pewnie części. Pozdro. Siemaneczko, siemaneczko w kolejnej części z tego samego miejsca, z tej samej plaży. Co tuptam już trochę. Pierwsze fanty wytuptane. Takie coś na oko, kieliszeczek drewniany.
I co tam jeszcze było? O, jeden grosik i taki ziomek na oko. Dobra, lecimy dalej. Mam pierwszą dwójeczkę. Czas do wody. Na plaży nic. Dwa złote, jeden grosz tylko. Padało to nie ma co się dziwić, idę do wody. Dzisiaj mamy sito większe. Tutaj twardo jest i w ogóle. Więc potuptamy. Zobaczymy, co woda jeszcze przyniesie. Pierwszy sygnał z wody. A nie mojaczek jakiś. dziesięć groszy. Kolejny sygnał. Tym sygnałem tylko pięć groszy. Mamy jakieś biżu. Patrzcie, jaki sygnet. No ale to nic specjalnego widzę. Bazarek. Ale zawsze biżuteria i sygnet. No, tym razem tylko dwa groszęta. Teraz taki ring. <laughs> Jaki złomek. Pusto, pusto niesamowicie, jeszcze jednego grosza udało się wyszarpać, ale taka pucha. Nic, jeszcze wchodzimy. Mamy krągłość. Skromnie, bo skromnie, ale dwadzieścia groszy jeszcze jakieś leżały. Sygnał trzydzieści dwa. Jakiś pierdzionek chyba. Tak, ale chyba bazar. Tak. No nic. Kolejny grosik. Chyba już nie będę nagrywał takich sygnałów, bo to wstyd. <laughs> Teraz krągłość, ale inna. Zobaczcie. Bateryjkę pyk i do wody. Ludzie mądrzy. Kolejny sygnał w sitku. Koło pomostu. A nim jest leżała dwójeczka.
Wyszło jeszcze parę groszy spod pomostu. Złoty pięćdziesiąt jeden, gumka i takie coś tam wędkarskie. Przyszła pora na podsumowanie tego skromnego wypadu. Jeszcze sito pękło, musiałem ciosać sobie nożem i ten wydłubywać śrubokrętem, ale dałem radę. No to tak, się do śmieciągów to to tak wyszło, magnes, jakaś literka, ten ziomek, yy, śledzik, ta bateria, biż, oj biżuteria, moniaków tyle wyskoczyło, cztery, pięć, sześćdziesiąt pięć, osiemdziesiąt, pięć, dziewięćdziesiąt jeden. No i dwa pierdzionki, szajs metal, ten z kosmitą, szajs metalik. No i ten zawał w sicie, już myślałem, że godzisko, ale co to kurde, cygańskie godzisko. Niestety, ale i tak fajnie. Mogło być lepiej, ale jest jak jest. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych filmów.